Proszę Państwa, minął drugiego maja, trzeciego maja było święto flagi, wszędzie pojawiły się flagi, które ludzie na, też na balkonach samodzielnie wywieszają. Jest tak patriotycznie. A jednak mimo wszystko przeczytałem w prasie, że po okresie, kiedy zmniejszyła się emigracja Polaków z Polski, a zwiększyła się, zwiększyły się powroty, znów się to zrównało i ma tendencję do dalszego wzrostu. I zaczynam dzisiaj pytać ludzi, dlaczego myślą, dlaczego tak się dzieje, dlaczego wielu Polaków nie chce w Polsce mieszkać. Dzisiaj taki temat poruszamy, bo od nowa rośnie emigracja Polaków za granicę. Ja pytam się, dlaczego ludzie, jak myślą, dlaczego ludzie znów chcą wyjeżdżać z naszego kraju.
Dlaczego chcą wyjeżdżać?
No.
Ciężko mi jest powiedzieć.
Bo był taki okres, był taki okres, że wracają, ale właśnie znowuż idzie w górę i to się zrównało teraz.
Bardziej słyszałem, że zaczynają wracać.
I że oni, oni porównują meldunki, że ktoś się wymeldował na stałe z Polski albo z, wrócił z Londynu na przykład i zameldował się. To, to, to się na chwilę zmniejszyło i zwiększył się, zwiększyły się powroty i już jest to równo. Znowuż tendencja rośnie, no. Jak pan myśli, co im tu nie pasuje? Nam, Polakom, innym Polakom, niż ja i pan, bo my tu jesteśmy. <laughs>
I chciałbym to być. Ciężko mi jest powiedzieć.
No. Mhm.
Eee, nie ja będę oceniał decyzje innych osób.
Ale nawet nie ocenę, jak pan myśli, jakie motywacje mogą być teraz znowuż jakieś... Bo już, bo już w kowidzie zaczęło to rosnąć, w tej drugim, w drugim roku.
Zauważyłem, czyżby e, strach przed sytuacją za naszą wschodnią granicą?
A teraz znowuż z kolei, to też może być jakiś powód.
Być może, bo wie pan, efekt jest taki, że wielu Europejczyków po prostu jak przyjdzie złe terminy, jak się to mówi na ojczyznę, to bardzo chętnie będą chcieli wyjechać, tak żeby być bezpiecznie z całą rodziną.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast
A niektórzy czekają do ostatniej chwili i już nie da się wyjechać.
tak, natomiast wie pan, będą wzywali wszystkich innych, żeby bronili ich ojczyzny, ich interesów, ich mienia. A znając życie, to jako pierwsi to staną narodowcy i za przeproszeniem kibice Legii, ale tudzież innych klubów warszawskich, ale jakby nie było, ojczyzna to nasz jeden wielki wspólne dobro, jak również jeden wielki wspólny obowiązek.
Mhm. Mhm.
Natomiast słyszałem, że więcej Polaków do tej pory jednak wracało, bo w sytuacji, jaka się dzieje na zachodzie, czy w Niemczech, Jugendamty, czy
Mhm. Mhm. A, rozumiem, takie rzeczy, tak, tak, tak.
e, nazwijmy to bardziej tanie e, dzielnice w Belgii, w Holandii, gdzie imigranci tworzą własne getta, stwierdzili, że wolą żyć w normalnych warunkach, czyli jeszcze w tak zwanej Polsce.
Mhm. Tak. Czyli ci, co wracają, się troszeczkę boją tej współczesnej kultury Zachodu, która się tam zmieniła ostro przez ostatnie lata. Jak pan mówi o tych Jugendamtach i tak dalej.
Wie pan, kultura Zachodów to jest oparta raczej na kulturze rzymskiej, kulturze łacińskiej.
Tak było, ale trochę się zmienia.
Natomiast tak było do tej pory. Natomiast jest dosyć spory element napływowy w tych krajach. Moje stwierdzenie element wcale nie określa jakiś, nie ma znaczenia jakiegoś złego, pejoratywnego, tylko po prostu coraz ciężej im się odnaleźć kulturowo.
Mhm. Mhm, mhm. Tak, ale to jest wiele rzeczy, pan wspomniał o tych Jugendamtach, ale można przecież też podać jakieś inne przykłady, które, e, nie wiem, chociażby sama e, e, Zielony Ład, Zielony Ład na przykład.
Pewnie nawiązuje pan do polityki. Nie, nie chcę w to wszystko chodzić. No dobrze, weźmy Zielony Ład, tak?
Ale mówię, że no,
Jak to fajnie i pięknie, że nie będą wpuszczane y, kilkunasto-dwudziestoletnie samochody.
no tu ma tak być w Warszawie, do centrum.
Tak, tylko że wie pan, co, tylko wie pan, co cwańsi kupią sobie kilkudziesięcioletni samochód, wyrobią mu żółte tablice samochodu zabytkowego i będzie sobie posuwał.
A, a w Niemczech już tak jest. Mhm. Mhm. Mhm.
Z drugiej strony słyszę, jak to te opony, tarcza hamulcowe i klocki e, wytwarzają tyle pyłów P M dwa i pół i P M dziesięć.
Mhm.
A elektryki to mają jakieś inne opony, jakieś inne klocki hamulcowe czy tarcze?
No nie, no nie, raczej nie, nie, nie.
No, także wie pan, nie dajmy się zwariować.
Są pewne rzeczy wspólne, tak, tak. Mhm. Dobra, dziękuję panu bardzo.
Proszę uprzejmie.
O, panią zapytamy o coś.
I'm from Ukraine.
Ukraina. Ukrainka, no to Ukrainka mówi, dlaczego Polacy nie chcą, a wy chcecie tu mieszkać? Czego pani tu szuka? Przecież tu Polacy tu nie chcą mieszkać. Bo się zwolniło miejsce, ona by powiedziała. Tak? Za małe, za małe, za małe jesteście. O, dzień dobry pani. Pani się tak do mnie uśmiecha, bo chce pani pogadać. Aha, bardzo dziękuję. <laughs> Załapałeś to? Dobra, dobra.
Załapałem, nagrywa się cały czas, żebyś mógł pokazać Nataszy.
Dobrze. Pogada pani z nami. Dlaczego?
A co to jest, przepraszam?
To jestem ja. Sprawa dla Jarosława, to jest mój blog. I ja pytam dzisiaj Polaków, pani jest Polką.
Ale ja się strasznie śpieszę.
Ale aż tak strasznie się pani śpieszy, żeby krótko mi odpowiedzieć.
Strasznie, matury mam, matury mam.
Matura? Ma, nie matura, lecz chęć szczera zrobi z pani oficera. Tak? Woli pani maturę. Nawzajem.
Proszę pana, nie wiem, czy więcej emigrują. Moja córka też jest na emigracji z, z racji tego, że więcej tam zarobi.
No.
To tylko to i wyłącznie.
Tylko to.
Ale tęskni i mam nadzieję, że wróci niedługo.
Ale to za panią tęskni, czy tęskni za ojczyzną?
Za ojczyzną też.
Mhm.
Też, za mną też.
To pani jej tam wyśle biało-czerwoną flagę i portret prezydenta Dudy, żeby miała na ścianie co powiesić.
Dziękuję bardzo. No, już bez przesady. Takie rzeczy nie będę się bawiła.
Bez przesady. Ale myśli pani, że teraz?
<laughs> Ona wie, jak prezydent Duda wygląda.
O, dawno wyjechała córka?
Proszę pana, wyjechała siedem lat temu.
No to już trochę jest.
Po sześciu latach wróciła, bo, bo była ta pandemia, ale znów firma do niej się odezwała i znów wróciła.
I mówi, no tak, aha. I stwierdziła, na, nadal to jest kiepsko.
Więc
Jadę do, do Londynu, tak?
Proszę pana, bo jak tutaj wróciła, to nie mogła znaleźć pracy.
No właśnie, no mówię, czyli nadal...
Bo była pandemia, więc było początki pandemii, więc był problem.
Tam też mieli pandemię na zachodzie.
Proszę pana, ona nie, nie była, jest w zasadzie w, na wschodzie.
No, na wschodzie.
O, ona jest w Dubaju.
W Dubaju.
Tak.
O, fajnie, bogate miasto.
No, bogate miasto.
No.
No, tak się losy potoczyły, że nie myślała, że tam będzie, jednak no, tam, tam po prostu ma...
Mhm. W Dubaju jak w raju.
Proszę pana, jak się ma dobrą pracę, zdrowie, to wszędzie jest jak w raju.
Tak.
U nas w Polsce również jest jak w raju, jak, do, jak pracujemy i, i jesteśmy zdrowi.
I ciepło. I, a jak pracujemy za minimalną, a wszystkie ceny idą w górę, to kiepsko.
No to jest, to, to jest byle jak, to kiepsko, to kiepsko.
To trzeba do Dubaju uciekać.
Proszę pana, tak się potoczyło. Skończyła studia, dwa kierunki, nie miała innej pracy i tam akurat y, nada, nadarzyła się ta praca. To naprawdę tylko po prostu jest stewardessą w Emirates, więc y, ciekawa.
I co robi, mogę zapytać niedyskretnie? Stewardess. Na, na pewno fajna praca, ale też te dwa kierunki tak średnio do tego potrzebne.
Średnio, bardzo.
Języki jak najbardziej, ale tak.
Języki tak, języki tak, więc gdyby myślała, gdyby wiedziała, że będzie miała taką pracę, nie musiałaby dwóch kierunków kończyć, prawda?
Mhm. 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 Mhm.
Ale jak wróci, to może tutaj się przydadzą.
Tylko kurs dla stewardess. Miesięczny albo dwumiesięczny. Pewnie tak.
Proszę pana, no wcale nie tak łatwo, tam też oni mają bardzo duże wymagania.
No jasne, no.
Tak, tak jak wszędzie. Jak chcemy mieć lepszą pracę, to musimy bardziej się starać, być bardziej wykształceni.
Mhm. Mhm. A pani nie zamierza wyjechać? Do Dubaju.
Proszę pana, by, byłam kilkakrotnie, ją odwiedzałam, jak najbardziej.
Ale tak na stałe uciec.
Nie, no na stałe, ja już jestem, proszę pana, starszych drzew się nie przesadza, jestem na emeryturze i tutaj mieszkam, tu żyję i jeszcze mimo wszystko dorabiam.
No tak. Mhm. To brać emeryturę w, Dyba- w Dubaju, tam pewnie dają większe emerytury.
No jak gdybym tam, tam nie ma emerytur, tam każdy musi sobie zarobić, tam wie pan, tam nie, nie odkłada się na emeryturę.
A. O, to ciekawe.
Tak, to ciekawe.
I myśli pani, że to dobry pomysł?
Proszę pana, trudno mi powiedzieć, no
Ktoś nie odłoży, to co, zdycha na ulicy gdzieś?
nie wiem jak to wygląda, wiem, że nie ma tam właśnie, nie, możliwe, możliwe, nie wiem, ale wiem, że otrzymują tyle, ile zarabiają, więc nie zabierają tam podatków i tam się nie odkłada na emeryturę.
Pewnie jakaś opieka socjalna jest, no bogate państwo to i mają możliwość. Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Więc tak to wygląda.
Mhm.
Więc no, <laughs> ja tutaj pracowałam, więc tyle.
Rozumiem. Ale nie uciekła z tego, znaczy nie wyjechała z Polski.
Ja tylko byłam w odwiedzinach.
Nie wyjechała z Polski z tego powodu, że bała się, że tu na emeryturę musi płacić, a tam będzie wolna od tego.
No tak, no.
Jak pan myśli, dlaczego?
No zakładam, że przez inflację najbardziej.
Przez inflację?
Tak, tak mi się wydaje przynajmniej.
Inflacja jest tym powodem, tak? A to, to, a jakieś takie postawy patriotyczne się wydaje, no bo też pytam po drugiego maja, święto flagi, wieszamy tego, a opuszczamy naszą ojczyznę dla dudków, dla głupich pieniędzy.
A to zależy, bo... Ale to zależy, zależy, ponieważ niektórzy mogą wyjeżdżać, dorobić się większego majątku i wrócić, żeby zwiększyć, zbudować ekonomię.
Zamiast tu harować za pięć złotych na godzinę. Budować ojczyznę.
Albo niektórzy po prostu szukają większych możliwości.
Mhm.
Aktualnie jak mamy taką globalizację na świecie, to y, prawdopodobnie koncept y, ojczyzny i patriotyzmu maleje, skoro jakby wszyscy jesteśmy połączeni y, na świecie.
Mhm. Rozumiem, rozumiem. A pan konkretnie, pan wrócił, czy pan zamierza wyjechać właśnie?
E, szczerze panu powiem, zamierzam wyjechać po, za, po zakończeniu studiów, znaczy najpierw jak się oczywiście tam dostanę.
Zamierza pan wyjechać. Aha. Aha, aha. Dobra. To miłej ucieczki i powrotu z kupą pieniędzy, żeby budować naszą ojczyznę.
Dziękuję, dziękuję.
Dobra, dziękuję panu. Jest dużo ludzi, którzy nie chcą w Polsce mieszkać, tylko wybierają sobie jakieś inne kraje.
Wydaje mi się, że to może być z powodu tego, że wybieram na przykład edukację w innych krajach, większe możliwości.
To już tacy młodzi, na etapie jeszcze nauki.
Tak. Tak.
A, a tacy już trochę starsi, którzy są w wieku już pracujących ludzi i pracują. Czemu zostawiają naszą ojczyznę?
Szczerze nie wiem.
A pan by zostawił naszą ojczyznę?
Na razie nie planuję.
A, a, na razie nie, bo pan się jeszcze uczy.
Tak.
I, i w polskiej szkole.
W polskiej.
A to może w angielskiej lepiej się uczyć. Albo francuskiej. Na Sorbonę pan pójdzie.
Nie wiem, nie wiem.
Nie?
Nie, nie planuję.
Ale też nie planuje pan tu zostać.
Planuję zostać, nie planuję.
A, dobra, dziękuję. To ktoś tu będzie budował naszą ojczyznę. Dziękuję panu bardzo. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, śpieszę się na pociąg.
Bardzo. A chwilkę nam pani odpowie. Dlaczego Polacy znów zaczęli częściej wyjeżdżać z kraju do jakichś innych krajów obcych i opuszczają naszą ojczyznę? Bo znowu statystyki rosną ekonomiczne, ale oni już wracali.
Z powodów ekonomicznych, finansowych.
Było tak od szesnastego roku, że było więcej, mówimy o meldunkach, że zameldowywali się z powrotem w Polsce, niż tych, którzy się wymeldowywali na stałe.
Jeśli wyjeżdżają, to głównie młodzi, bo chcą po prostu sobie zarobić na start.
Młodzi. A, ale jak się wymeldowują, to już niekoniecznie oni tak, oni chyba chcą w ogóle już tu nie, nie być.
Nie, myślę, że nie. Myślę, że to jest tylko na jakiś czas.
A pani by wyjechała z naszej ojczyzny, kochanej?
E, na razie nie.
No a na razie, a planuje pani?
Nie, bo mam rodzinę, <laughs> więc tutaj mnie to wszystko trzyma.
A to planuje pani nie mieć rodziny, że pani mówi na razie nie?
Mam dorosłe dzieci.
A, dorosną. To wyjedzie pani razem z nimi.
Nie, nie.
Nie? Nie.
Tu są moje korzenie i kocham mój kraj.
O, pięknie. Dziękuję pani bardzo.
A gdzie mam się zobaczyć?
Sprawa dla Jarosława, czyli mój blog na YouTubie. Dlaczego znów rośnie?
Dlaczego rośnie?
Tak.
Bo uciekają wszyscy z tego kraju.
Ale dlaczego uciekają?
PiS rządzi. Jak będzie PiS rządził, będą uciekali.
Z powodu PiSu?
Moim zdaniem tak.
Jak PiS przestanie rządzić, to oni wrócą?
Jak się zrobi Europa, Europa, a nie za ścianek, to wtedy tak.
Do tej samej bidy? Dobra. Tak pan myśli.
Na tej zasadzie.
Dobra, dziękuję. Co im tu nie pasuje?
Mm. Ciężkie pytanie, bo ja wśród swoich znajomych, wśród swojego grona przyjaciół y, widzę wręcz odwrotną tendencję, że znaczy w moim, moim gronie mówię o sobie, tak?
No. A widzi pan, bo ja też już miałem. Tak.
Że y, dzwonię tam, powiedzmy, ktoś, nie wiem, przyjaciel czy ktoś z rodziny i, i mi mówi, że kurde, że w sumie to przykładowo mieszka w Niemczech i mówi, kurwa, tam nawet nie mam żabki otwartej, czy nie, nie potrafię załatwić dokumentów, bo wszystko muszę papierowo robić, a u was w Polsce to już dawno na elektronikę przyszło tam i tak dalej, więc
Aha. Aha. To tam to bardziej zacofane te Niemcy?
nie, czy bardziej zacofane to nie, ale wydaje mi się, że Jednak e, tak, jakby nie patrzeć, to Polska trochę dogoniła z kraje zachodnie, co jeszcze dwadzieścia lat temu było totalnie nie, nie do przyjęcia, w sensie nie do pomyślenia.
I uważa pan, że ludzie bardziej chcą już teraz tu wracać, że tu lepiej jest niż w tych Niemczech?
Mm, Myślę, że tak. Znaczy, ja tak zaobserwowałem po, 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 swoich, po swoim gronie znajomych, po swoim jakby towarzystwie, w którym się ja obracam.
Dobra, rozumiem. A pan gdzieś, a pan gdzieś wyjeżdżał?
Yy, Wyjeżdżałem, wyjeżdżałem na wakacje co najwyżej i na dłużej nie wyjeżdżałem, ale rozważałem taki wyjazd i rozważyłem za i przeciw i stwierdzam, że tu zostaję.
Na dłużej, no. A na wakacje to nie, to, to... Że tu jest najlepiej.
Tak.
Tu się pan rozmnoży, tu jest fajnie.
Tak.
Dobra, dziękuję panu bardzo. O tym, że rośnie emigracja z Polski, przeczytałem w artykule na Wyborczej, więc chciałem to sprawdzić. Okazuje się, że ludzie wcale tak nie myślą. A wiedzą, że niektórzy wyjeżdżają nadal, głównie są to powody ekonomiczne, było też to, że mogą się bać wojny, ale niektórzy twierdzą, że ludzie tu wracają, że wręcz tu jest lepiej niż w jakichś Niemczech. Ja tego pewien nie jestem, więc to był ostatni mój sondaż. Ja lecę do Dubaju, bo tam czeka na mnie robota stewarda. Do widzenia Państwu.